Hej, siostra, widziałaś dziś Melona? Cały dzień go nie ma. No szukam go i szukam. No co ty nie wiesz? Poszedł do kina. Mówił, że jest jakaś nowa czadowa bajka, ale nie chciał zdradzić szczegółów. Mam nadzieję, że zaraz wróci i nam opowie, co było w tej bajce. No hej dzieciaki, co tam? Ja już wróciłem z kina, ale było czadowo. Ej, Melon, a co to była za bajka, czy też film? Nie chciałeś wcześniej powiedzieć? To opowiedz nam teraz, co to było. Ej, dzieciaki, byłem na najnowszej bajce o Batmanie. Ale był czad. Uwielbiam tego superbohatera. Wow, no nie mogłem się nadziwić, ile tam było akcji. Batman? Batman? A kto to jest Batman? Ej, siostra, wiesz kto to Batman? Ej, nie wiem, nie mam pojęcia, kim jest Batman. Superbohater? A co robi superbohater? I jak on w ogóle wygląda? A to dobre, nie znacie Batmana? Ej, dzieciaki, to wstyd! Nie znacie najlepszego superbohatera? Wiecie co? Zaraz wam szybko opowiem, kim on jest. Tylko wy nie mówcie nikomu, że nie wiecie. Naprawdę bardzo się dziwię. Dzieciaki, słuchajcie. Superbohater to taki ktoś, kto ratuje innych z niebezpieczeństwa. Czasami ma super strój, pelerynę, maskę, żeby nikt go nie rozpoznał. Ej, pelerynę, maskę? A po co on się chowa, skoro jest taki super i ratuje innych? Zupełnie tego nie rozumiem. Chować się pod jakąś maską? No dziwne, dziwne. No dajcie spokój. Batman to tak naprawdę Bruce Wayne i jest y, biznesmenem i woli, żeby ludzie nie wiedzieli, że to on innych ratuje. Wiecie, no nie robi tego dla sławy, tylko po to, aby pomagać innym. Taki super dobry człowiek. Ale poczekajcie tutaj i zaraz wam coś pokażę. Dadam! Oto ja, super bohater Batman. Ła! Ojejku, kim ty jesteś? Gdzie jest Melo? Gdzie jest Melo? Ratunku, ratunku! Ej, no daj spokój, siostra, przecież to Melo. Chyba właśnie w tej masce Batmana. Ale śmiesznie wyglądasz. I co, teraz ty będziesz ratować świat? I co, jak wam się podobam? Nie, no nie będę ratować świata. To zostawię dla prawdziwego Batmana. Tak wygląda jego maska. Wiecie, taki gadżet z bajki. I jak się wam podobam? Patrzcie, jak czadowo. A jakie mam śmieszne uszy. Jak nietoperz. Hihihi, ale czadowo. No, fajnie, fajnie. A powiedz mi, ten Batman to on sam tak działa? Samiutki ratuje cały świat?
Nie no, co ty, ma pomocników. Taką dziewczynę, Batgirl, y, małego chłopca Robina i czasami jego lokaj mu pomaga. To jest zgrana ekipa, potrafi wszystkich pokonać. Poczekajcie, ale mam dwa gadżety dla was. Patrzcie, to dla was. Dwa czadowe kubeczki. Widzicie, jakie fajne? Tam właśnie jest reszta bohaterów. Zobaczcie sobie. Wow, ale fajne. Ej, widzę, to chyba ten mały Robin, tak? Ale śmieszny mały chłopiec. Tak jak my wygląda prawie. Taki mały słodziaczek. Ej, siostra, zobacz. A to ten słynny Batman. Wow, naprawdę wygląda mega. I nie da rady go rozpoznać, kim on jest. O, dzieciaki, widzę, że wam się podoba. Super wyglądacie. Wow, wiecie co? Chyba zabiorę was do kina na ten film. Na pewno wam się spodoba. Ej, Melon, a masz jeszcze dla nas jakąś zabawkę? Super, naprawdę. Proszę, proszę, pokaż, co masz. No mam, mam, zobaczcie. Super pudełko. Właśnie z tym małym Robinem. A w środku naklejki. Zaraz wam je nakleję gdzieś. Ej, siostra, zobacz! Mam naklejkę Robina, ale super! Wow, i znaczek Batmana. Wiesz co? Chyba musimy poprosić Melona, żeby nas zabrał do kina. No, super wyglądasz. A ja mam naklejkę tej pomocnicy Batmana. Wow, możemy się poczuć jak super bohaterki. Ale jestem ciekawa tego filmu. No, dzieciaki, teraz to my wyglądamy jak najwięksi fani Batmana. I wiecie co? Już możecie innym mówić, że znacie tego superbohatera. Ale nie do końca, bo czeka nas jeszcze seans filmowy. To co? Pójdziemy dzisiaj? Proszę, proszę, chodźmy dzisiaj do tego kina. No dobra, dzieciaki, chodźcie ze mną, małe wisienki. Myślę, że jak zobaczą w kinie, jak super wyglądamy i zobaczą te maski i naklejki, to może dostaniemy jakąś zniżkę na bilety. Dobra, nie traćmy czasu i chodźmy na film. Hej, dzieciaki, a wy byliście już w kinie na najnowszym Batmanie? Napiszcie koniecznie w komentarzu i dajcie znać. Ja spadam i zabieram moje wisienki do kina. Do zobaczenia następnym razem!